Dobry, dobry. Dzisiaj śpimy przy śmietniku. Obudził mnie pan. O Jezu. Który grzebie w śmieciach. Puszki zbiera. O, tam idzie właśnie. Ale tu jest po prostu... Patrzcie, jaki poranek. Piękne mgiełki. Zaraz bierzemy kajak i idziemy do wody. Póki nie ma tego upału. Dziś dzień pływania. Trzeba skorzystać. Ale jest pięknie. Dobra, wyciągamy kajak Sona. Tam też jakiś kamperek. Tam wyżej stoi kamper. Tu jest kijowo, bo jest krzywo, no ale przy wodzie, przy śmietniku. <laughs> Ogromny, nie ma różnicy. Tam śpią jeszcze. Dobra, dzisiaj idziemy na kajak. Kajak już wyciągnięty tu mam. Niestety jeszcze mokry po ostatnim razie. Nagram wam taką małą wycieczkę małą kajaczkiem. Bo gdzieś tam miałem komentarz z zapytaniem, jak to jest. Czy jakieś uprawnienia, czy coś. Nic wam nie jest potrzebne oprócz kamizelka jest prawdopodobnie, chyba kamizelka jest obowiązkowa, nie? No, każdego na pokładzie łodzi. Jak płyniecie we dwóch, to dwie kamizelki. One nie muszą być ubrane, ale mają być w kajaku. Więc szykujemy sobie pomalutku kajak. Możecie pytać, czemu tu przy śmietniku? No, bo tu mam miejsce. Jak później popłynę, bo tutaj później będzie mnóstwo ludzi. Tu będą tłumy. No to później między samochodami nie będzie gdzie tego spakować. A tak mam tutaj taki dystansik zrobiony i sobie ten kajak później tutaj schowam. A coś wam pokażę. Patrzcie, do sprzedania. Numer telefonu, jest takie autko, rower. I zobaczcie, moglibyście sobie to zabrać. <laughs> Widzicie to? Tu jest za 50 zł. I szczerze mówiąc, możecie zabrać. Patrzcie, nikt tego nie wziął. Polska to jest jednak bezpieczny kraj. Nikt nie zabrał. Numer telefonu. Nie jest to przywiązane. Polska to jest fantastyczne miejsce.
To, żem ponagrywał timelapsy, jak żem to niósł do tej wody, ale jestem sierota. Mówiłem wam, że uwielbiam te jezioro Żywieckie z rana. Patrzcie, tu jest cisza, spokój, nie ma nikogo. Polecam naprawdę, jak tu przyjedziecie sobie przyjechać nad jezioro, popływać, wziąć jakiś kajaczek. Tu jest plus taki, że nie ma żadnych łodzi motorowych, nie ma żadnych motorówek, to jest tutaj zakazane. Tylko jak będziecie wynajmować jakiś rowerek czy coś, piwko sobie wypijecie, to uważajcie, bo tu jeździ policja, pływa wodna i kontroluje. Szczególnie długie weekendy, jakieś święta, jak jest bardzo duży ruch na wodzie, to musicie uważać, bo kontrolują bardzo dużo trzeźwość na rowerkach i takich tam rzeczach. Więc jak jedziecie z dziećmi, płyniecie, to trzeźwiutcy radzę być. Dzisiaj nie powinno być tak źle, ale to właśnie uwielbiam w poranku. Nie ma jeszcze nikogo na wodzie, nie? Tam jakiś wędkarz był na łódce i tak to macie całe jezioro dla was. Uwielbiam to. Nie wiem, czy tam widzicie taki biały budynek. To sobie poczytajcie, to jest dom Peryskop. On jest budowany, to jest chyba jedyny taki, nie wiem, czy w Europie. Czytałem kiedyś o nim, że to jakiś architekt tutaj zbudował. Bo tam jest taki wał i te domy, ja nie wiem, czy widzicie, tylko dachy. Ogólnie nie widać z tych domów tego jeziora za bardzo, bo ten wał przeszkadza. I gość postanowił, że sobie wybuduje taki właśnie dom, że na dole ma jakieś tam łazienki, garaże, później na środku, jak się przechodzi, tam są chyba jakieś pokoje i u góry potężny salon z kuchnią właśnie z takim tarasem widokowym na jezioro. Możecie sobie poczytać, bardzo ciekawy budynek. Gościu, kto tam mieszka, też nie jest chyba biedny, bo kiedyś widziałem pod domem stało tam czerwone Ferrari. Więc biedy to tam nie ma. Płyniemy sobie tam na plażę, to wam opowiem, co biorę na takie pływanie, co jest potrzebne mi w takim kajaku. Co polecam zabrać. Takie podstawowe minimum. Patrzcie, jak ryby skaczą. <laughs> Ale jaja. Ładnie skaczą ryby. Tam szczególnie. Dobra, dopływamy. Tu trzeba uważać, żeby nie zerwać z dołu tych stateczników. O, właśnie żeśmy zaryli lekko. Wyjdziemy, wam pokażę, co trzeba brać. Co ja biorę na kajak.
Wyciągniemy go troszkę i wam opowiem o tym, co ja biorę. Ale jest woda ciepła, przyjemna. Dobra, dalej go nie wyciągam. Patrzcie. Najważniejsze wiosło. Tu mam jedno siedzenie. To jest dwuosobowy, można wziąć dwa. Mam taki worek na telefon, polecam sobie to wziąć. Tu mam taką bojkę. Tu mam włożone kluczyki, samochód, jakiś powerbank, cokolwiek ciekawego macie, jakiś portfel. Portfela nie noszę, bo mam w telefonie. Woda do picia. No i kamizelka, to jest obowiązkowe. Kamizelka. Tyle ludzi, jak jest was dwóch, to dwie kamizelki muszą być. One nie muszą być ubrane, ale muszą być na kajaku. No i to jest wszystko, nie? I tu mam, widzicie, takie stateczniki. Trzeba uważać. To jest po to, że jak wiosłujecie, żebyście tego nie mieli, to wiosłujecie w lewo, w prawo, to byście takim płynęli taką eską, a dzięki temu kajak płynie prosto. No i to jest najważniejsze, co wziąć. Te stateczniki ja jeden zerwałem kiedyś na jeziorze Nyskim. Ale idzie to kupić bez problemu. Ja to kupiłem w Empiku za 80 zł bodajże. Było najtaniej w Empiku. Tu jest marina. Zobaczcie, jak przyjemnie z samego rana. No patrzcie, tu sobie możecie przyjechać. Te rowerki, kajaki są z tej strony, z tamtej. Tam akurat samochód mamy po drugiej stronie, przepłynęliśmy sobie tu. Bardzo przyjemnie. Woda cieplutka. Ach. Jak na Mazurach, co? <laughs> Słońce wali, nic nie widzi, nie będziecie widzieć. Przyszedł pan z pieskiem, piesek pływa. A my płyniemy za chwilę dalej. Dobra, idziemy popływać. Znajdziemy sobie takie małe miejsce, gdzie sobie się zmoczymy trochę. O, kaczucha się myje. Okąpiemy się trochę, schłodzimy. Póki co jeszcze jest w miarę ok, ale za chwilę się zacznie upał. Więc na razie ściągnę sobie koszulkę. Opalimy te sadło trochę. Napijemy się wody. Tam sobie znajdziemy jakiś cypelek. Będziemy tam sami.
Taki jest plan. Do boju. No, jak później do wody, to wciągam go trochę głębiej, żeby nie zerwać tych stateczników, nie? Po prostu trochę głębiej, żeby było. O, tu już jest ok. Telefon, żebym go nie zmoczył. Wiosło. Teraz ja wchodzę tak, jedna noga. Siadam. O. I wrzucam drugą nogę. I jesteśmy. I sympatycznie. Płyniemy sobie. O, a propos policji. Mówiłem wam o policji? Proszę. Dwie łodzie policyjne tu są. Jedna i tam jest druga. Tam jest jezioro Międzybrodzkie. I tam też pływa policja, pływa. Więc strzeżcie się, bo oni tutaj kontrolują. A te łodzie mają szybkie, uwierzcie mi. Nie wiem, co to za silniki, nie znam się na tym. Ale widać, że duży, nie? Pisze coś 650. Popływałbym se takim. Policja. Dobra, płyniemy. A tu WOPR. Ładne. O. Nie, to nawet nie WOPR, bo WOPR to jest ochotnicze, a to jest wodne pogotowie ratunkowe, WPR. Nie ochotnicze, a normalne. Tu następna marina, ale zobaczcie tam, gdzie stoi ten busik. Fantastyczne miejsce na nockę. Muszę to wyczaić, jak to on tu wjechał. Tylko że tam będzie jedno miejsce, może dwa. Ale dobrze tu dojechać sobie. Chociaż nie, bo tam u góry pełno ludzi. Tam jakaś knajpka. A może jednak nie. Patrzcie, jezioro ciągle puściutkie. My już godzinę pływamy sobie. No, godzinę, bo o 6 byliśmy na wodzie. 7 rano. Gdzieś koło 10, 11 zaczną się tam ten wycieczkowiec, nie wiem, czy od 11 zaczyna pływać. Póki co jest to tylko nasze. Idziemy, znajdziemy to miejsce i później sobie popłyniemy na obiadek. Mamy w cholerę czasu. To jest właśnie fajne w swoim kajaku, że nie macie ograniczonego czasu, możecie pływać ile chcecie, gdzie chcecie. Nic was nie goni. <clears throat> Patrzcie tutaj, jakie wybudowali apartamenty.
Kosztuje to miliony, takie jedno jakieś mieszkanie to miliony. To bardziej tutaj kupią chyba na inwestycje i Airbnb jakieś wynajmy, wypożyczania. Wątpię, żeby ktoś tutaj mieszkał. Bardziej obstawiam, że ludzie z kasą zainwestują i będą wynajmować, więc za niedługo już będziecie mogli sobie tu pewnie przyjechać na wakacje czy na jakiś weekend i wynająć normalnie przezarąbiste apartamenty z widokiem prosto na jezioro. A to też trochę komplikuje, bo tu była ścieżka rowerowa naokoło robią i pewnie tutaj nie będzie mogła iść, pewnie będzie szło drogą, a nie przy samej wodzie niestety. No nie wiem, jak to rozwiążą, ale szczerze wątpię, żeby tu można było przejeżdżać, chociaż może się mylę. No i co, chwila przerwy. No oczywiście jakiś śmieć, ale jest tutaj fajnie. Idę do wody się schłodzić, bo się robi gorąco. Patrzcie, ile tu jest rybek. Widzicie? Patrzcie na to. No po prostu setki. Zobaczcie. Nieźle. No po prostu setki, setki są tych rybek, setki. To jest fascynujące. No kurde, ja tu pływam, a tu taka ryba leży. Jocie kręcę. Nie żyje. Dobra, próba jeszcze tego. Kurde, zawaliłem trochę, bo wsadziłem te rybki, nagrywałem, wsadziłem do wody, a zostawiłem klapkę otwartą z USB. I teraz nie umiem tego naładować. Przełącza się, wyłącza, więc zobaczymy, czy to będzie działać. Mam nadzieję, że to zaraz odparuje tam i wszystko wróci do normy. Płyniemy nad pod tamę. Patrzcie, jaki klimacik, tam jakiś domek można sobie wynająć. Tam płyniemy, tam sobie zjemy obiadek, ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze za szybko, to jest jeszcze nieczynne.
Przyznajcie, że Jezioro Żywieckie jest ładne, co? Meldujcie tu. Patrzcie, tu sobie buduje ktoś domek elegancko. Ale miejscówę będzie miał widok i ja nie mogę. Aż mu zazdroszczę już. Patrzcie, tu następny. No bajka. Rewelacja. Ten, kurde, ale ma widok. Ja nie mogę. Patrzcie, jak sobie tu płyniemy pod drzewkami. Jaki klimacik. Gdzieś na jakimś lazurowym. Tam jest tama, zapora. Tam jest droga i dzieli Jezioro Żywieckie od Jeziora Międzybrodzkiego. Jak przyjeżdżacie czasem tu i tam jest taki parking i ludzie przychodzą, chodzą po tej tamie, po tej zaporze i zdjęcia robią. To właśnie tutaj. Ale woda tu jest w miarę czyściutka. Pełno patyków. No bo tu jest te drzewo przewrócone. Kurde, ta kamerka coś nie funguje. Nie chcę, niby wyschło. Ciepło jest, a dalej nie działa. Cały czas mi się włącza, rozładowuje baterię. Za chwilę przejdę na nagrywanie telefonem. Tam jest zapora, a tu pełno wędkarzy marudzi, bo im tu przepływałem i ja tych spławików tu nie widzę. Tego oni to jakieś nowoczesne sprzęty mają, to jest w wodzie zanurzone i tego tak za bardzo nie widać. I marudzą. No ale co? Zbiornik dla wszystkich. No i tam jest ta zapora, ale tam już nie płynę. Tu się przedostanę na drugą stronę. Ale ryba tam skoczyła teraz wielka. Zaczyna wiać. Znosi mnie na prawo. Tam jest przystań, tam jest ten statek wycieczkowy, <clears throat> który pewnie wypłynie za jakiś czas. A my sobie tu gdzieś przycumujemy. Przejdę trochę na nagrywanie telefonem, bo tam ta kamerka naprawdę szwankuje. Wiatr się zerwał, rybki pływają, tam jest cała ta zapora. Jak widzicie. Znosi, wiatr się zrobił. Tam jest ten statek wycieczkowy, stamtąd wypływa. Muzyczka gra. A my sobie tutaj przycumujemy w drugą stronę. O. I tu sobie gdzieś poczekamy. Za godzinkę sobie zjemy obiadek i będziemy wracać. O, tu miałem zjeść. Przystań Stanica się nazywa. Tam z góry też możecie dojechać. Polecam, bardzo dobra rybka. Tu jest w ogóle pole kampingowe, pole namiotowe. Można sobie namioty rozłożyć, tutaj kampingi, a nawet są jakieś przyczepki. I tam jest fajny widoczek. Sobie siedzicie i jecie rybkę. Naprawdę mega przyjemne miejsce.
Polecam. Ale ja nie będę jadł, bo jest kurde... Która jest godzina? Jest 9:30 i czekać do 11 jest otwarte, a zresztą obiad tak szybko nie ma sensu, a problem polega na tym, że się robi bardzo gorąco. Ja tu za chwilę to ja tutaj po prostu się spalę, więc muszę pomału wracać, bo to już nie są żarty. Patrz, polskie Como, polska garda. Ale w ogóle jaki czad, jestem prawie na środku jeziora i nie ma nikogo, jestem sam. A wiecie, co tu się w weekendy dzieje? Jak to wszystko wypływa? Tu nie ma kompletnie nikogo. Uwielbiam.
Słabej gry on nigdy nie wydawałoby kontrowersji.
Kurde, patrzcie, jakie fale się robią.
I ta kontrowersja jest no, po prostu taka, że nie każda gra musi być to też jest cudowne.
Ja cię kręcę.
Ja czekam na Death Stranding 2.
Wieje za bardzo.
Bardzo. Spodziewam się trochę jednak mechanik z jedynki w przypadku jej premiery, czy pierwszej mechanik z
Spadamy, obracamy normalnie, ale fale takie gigantyczne. Kurde, trzeba walczyć z falami. Ja cię kręcę. Patrzcie, co tu się zaczęło robić. Jak wypływałem o 6 rano, to był spokój na wodzie. Patrzcie, jakie fale. Zaraz bałwany zaczną robić. Uhuhu, spadamy. Ten kajak jest wywrotny, można się łatwo wypierdzielić na nim. Motylek płynie, jedzie. Ale czad! Co to się dzieje? Uhuhu. O kurde, jakie fale. O cię panie. O!
Powiem wam, wiatr się zerwał. Ciekawe, ile tam na plaży będzie ludzi, ale masakra, co się z pogodą zaczęło robić. Spadamy. To też ochotnicy. Nie, to jest też pogotowie wodne, tu na supach se płyną. Nagle się ludzie pokazali. Ale wichury. Ciekawe, ile na plaży ludzi. Ech, nie ma tak dużo ludzi. Dopłynąłem nareszcie. Powiem wam, pod ten wiatr to się ciężko płynęło. Saigon. Pakujemy to.